A to się nagrywa w ogóle? Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Sebastian Rysuje. W moim nowym studio pokażę Wam dzisiaj film z serii Studio Tour i będziecie mogli zobaczyć, jak przerobiłem sobie te studio już chyba w końcu tak, jak po prostu chcę, bo ja już tak kombinowałem, tam sami zresztą widzieliście, bo to jest chyba Studio Tour 3.0 albo wersja 4.0, bo ja mam trochę bzika. Ja mam trochę bzika na punkcie przestawiania, meblowania i takie tam. No i co? No i zapraszam Was do siebie. Zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda, co gdzie trzymam i może Was zainspiruję do czegoś, że też coś sobie zgapicie, jakiś pomysł, może akurat się przyda. Także nie przedłużam i zapraszam Was dalej do oglądania. A no i przede wszystkim bardzo Wam dziękuję, serdecznie Wam dziękuję, że w styczniu udało nam się zdobyć 2000 subskrypcji. Ja po prostu w szoku jestem do tej pory. Marzyłem o tym, cieszę się ogromnie. Idziecie jak burza i to z pierunami, także uhu, oby tak dalej, oby to się rozwijało. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy i fajnie, że się udzielacie w komentarzach i tam piszecie i możemy się powymieniać swoimi opiniami. No zarąbiście. Okej, zaczynamy, słuchajcie, od tej strony. Tutaj mam białą komodę, jak widzicie, i w tych szufladach mam wszystko poukładane, żeby mieć już pod ręką. Oczywiście biel i szarość będzie dominowała tutaj i zobaczcie, tutaj też mam kwiata. O, widać mnie, tam się odbijam w obrazku. Tutaj też mam kwiata, tych kwiatów będzie więcej, ale póki co na razie jest to. Na tej komodzie oczywiście poustawiałem sobie obrazek. Ten obrazek jeszcze będzie przywieszony tutaj. No ale to później skoczę do sklepu i kupię odpowiednie materiały do tego. Tutaj postawiłem sobie też tą ilustrację, którą mogliście kiedyś zobaczyć na Insta. No i tam jest jakaś ramka, ona też będzie prawdopodobnie przywieszona, a może ją tak zostawię. Okej, lecimy, słuchajcie, z pierwszą szufladą i tutaj mam wszyściusieńkie szkicowniki. Tu jak widzicie olsikowej, gamma, tu jest dosłownie wszystko. Ja dzisiaj też to będę tak skracał, bo nie chcę też przedłużać tego filmu w nieskończoność. Tutaj mam po prostu wszystkie szkicowniki. W drugiej szufladzie natomiast jest część kolejnych szkicowników, bo jak widzicie, ja mam ich bardzo dużo i po prostu na jednej szufladzie się nie skończyło i mi się zwyczajnie nie mieszczą. Także tutaj jeszcze mam i kalki, i wszystkie inne szkicowniki. W ogóle wiecie co? Kupiłem taką kalkę i ani razu tego nie użyłem. Nawet chyba nie wiem jak. Trzecia szuflada to są już kredki i słuchajcie, tutaj są i większe zestawy, jak i mniejsze. To, co mi się po prostu zmieściło, to tutaj powsadzałem i zobaczcie, jak to fajnie wygląda w ogóle kolorowo, nie? Ile kolorów, jak tęcza. <gasps> Matuchno kochana, twarz widzę, buzię widzę, twarz widzę w tym tęczu. Przedostatnia szuflada to kolejne kredki i tutaj są też farby w tym drewnianym opakowaniu.
Ja je dostałem od wujka, to są farby akwarelowe w tubkach. Tutaj jeszcze jest cały zestaw od Daily Roni, taki wielki, co mogliście kiedyś zobaczyć na unboxingu. On jest... Tam była masa, tam była sztaluga, wszystko tam było. I kredki między innymi, które chcę przetestować właśnie z tej wielkiej walizeczki. No i tutaj jest sporo jeszcze zestawów Giotto, Lyra, tu jakiś karandasz, co tu mamy? Prismacolor T Verithin. O, pokazałem kredki, które jeszcze ich nie było na kanale, ale ci. I tutaj, o Jezus, co ja tu zrobiłem? I tutaj ostatnia szuflada, jest tutaj i temperówka, jak możecie zobaczyć, ta, o Jezus, patrz, rozwalę ją zaraz. A! Houston, mamy problem. I właśnie sobie narobiłem syfu. Ale zanim jeszcze przejdziemy do biurka, Jezu, jak ja zachrząknąłem. La, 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 la. Coś mi się z głosem działo. Zanim przejdziemy do biurka, to jeszcze Wam pokażę, słuchajcie, tutaj na górze mam swoje logo. Uuu, yeah. Zobaczcie, jakie świetne. Tu mam swoje logo, a tu na górze mam, słuchajcie, szuflady, Boże, co ja dziś, Sebastian. A tu na górze mam, słuchajcie, półki i te półki, już Wam o nich mówiłem. Marek mi je przykręcał, pomagał mi je przykręcać, znaczy w sumie on przykręcił. Dobra, mówiłem to wcześniej już, nieważne. I na tych półkach poukładałem sobie, może zacznę odtąd. Tu są, słuchajcie, wszystkie moje markery, tu jeszcze są w opakowaniu, bo po prostu ich nie wiem jak ustawić. Na razie mam takie pudełka, postaram się znaleźć coś na necie, jakiś może stand do tego specjalny, żeby to poukładać, bo tamtego drewna, w którym były kredki, jak możecie zauważyć, już tu nie ma i go już nie będzie raczej. Zrezygnowałem z niego, po prostu wolę, żeby te kredki były w opakowaniach, aniżeli tak jak były. No wiadomo, człowiek się zmienia, wszystko się zmienia, no i nie podobało mi się to. Tutaj jest ludek, który już jest ze mną, o Jezu, kupę czasu. Oj. I słuchajcie, tu mam farby Białe Noce, akwarelowe, kredki Derwent Drawing, bo też ich używam często. Naprawdę rewelacyjne. Gdzieś możecie znaleźć na moim kanale film. W tych opakowaniach, słuchajcie, są kredki na sztuki właśnie z tego standu drewnianego, który miałem, o który kiedyś się tam pytaliście. I tutaj tak poukładałem, bo nie mam do nich opakowania. A tu mam takie potrzebne rzeczy, czyli washi tape, temperówki i takie tam, które po prostu najczęściej używam. Tutaj mam farby akwarelowe Gansai Tambi, musiałem sobie przypomnieć, oraz książkę Sztuka rysowania w kolorze. Polecam, naprawdę zacna książka, można się wiele nauczyć. Naprawdę super. Serio Wam mówię, super. Gansai Tambi też będą recenzowane na moim kanale, ale jak wiecie, tyle przyborów jest, że ja po prostu nie ogarniam z tematami. No i tutaj słonik od moich koleżanek z byłej pracy, jak kiedyś pracowałem, dostałem od nich, to było jakieś 5 lat temu i tak sobie stoi na szczęście. Oraz taki ala sztuczny kwiatek. On tu już jest i jest, a też go kiedyś rysowałem, tak a propos.
A teraz przechodzimy do mojego centrum dowodzenia i jak możecie zobaczyć, są cegły. Słuchajcie, w kuchni robiłem remont, zostało mi kawałek tapety i postanowiłem to tu przykleić, aby mieć też i inne biurko i myślę inne tło też na Instagrama i powiem Wam, że bardzo fajnie się sprawdza, można na tym rysować, spoko. No słuchajcie, został mi kawałek, to czemu by nie skorzystać, prawda? A po co to wywalać? Zawsze to się przyda. Tu jakbyście pamiętali, albo jak pamiętacie, strasznie język mi się plącze, sorry. Jest ta komódka, którą kiedyś pokazywałem, ona też została. Tutaj mam, słuchajcie, tusze od Renesansu. Tutaj mam likwarele od Renesansu. Tutaj w tej komódce jest myszka? A ja szukałem. A tutaj mam śrubki, jakieś tu spinacze, a te dwie takie, te dwa haczyki można powiedzieć, to są właśnie od tej radzieckiej temperówki. Trzymam je tutaj, bo po prostu nie chcę zgubić. Tu są akurat polichromosy, blendery. Właśnie zakupiłem sobie ostatnio Derwenta blendery i zobaczcie, one wyglądają w ten sposób. Podobne są do tych z Caran d'Ache i powiem Wam, że naprawdę świetnie sobie radzą. Jakieś tam pędzle. Tutaj mam temperówkę od Lyry na korbkę i powiem Wam, ona jest naprawdę wielka krowa, ale jest zarąbista, bo możemy sobie ustawiać, tu pokażę Wam, już jej używam. Możecie sobie ustawić, co chcecie, jak zatemperować kredkę, czy na ostry szpic, czy może na taką tępą dzidę, ale jest naprawdę spoko. Troszeczkę robi dziurki tymi haczykami tutaj w środku, ale to mi w ogóle nie przeszkadza. Tutaj mam jeszcze do akwarelek maskujący płyn i wszystkie temperówki i gumki. Tutaj wszystkie są cienkopisy, poski białe, jak możecie zobaczyć, jeszcze o nawet niektóre nie otwarte, ta jeszcze nawet jej nie używałem. No, także tutaj są takie rzeczy. Oczywiście słoik na wiórki, dlatego że naprawdę często temperuję kredki, tak, na przykład zwykłą temperówką, nie tą na korbkę, to potrzebny mi słoik. Ja wtedy sobie to wszystko do słoika zbieram, a następnie wywalam. I tak jakoś mi jest wygodniej. Pod spodem to nie będę Wam pokazywał, no bo w sumie nie ma sensu. W tym oto bambusowym, pięknym, dużym pojemniku są wszystkie rzeczy typu lampy, jakieś standy, wszystko co tam wepchałem. Tu już czeka prezent rozdaniowy, który będzie 14 lutego. Właśnie wbijajcie na rozdanie na Instagrama, bo tam właśnie ono jest i do 14 lutego jeszcze trwa i można właśnie wygrać to wszystko, co jest w tej torbie. Tam możecie zobaczyć na Instagramie. Link macie w opisie. No i ostatnia półka, słuchajcie, z tego jestem najbardziej zadowolony, ponieważ tutaj mam ustawione tak wszystkie te moje kredeczki, których też najczęściej używam. Te mogliście zobaczyć w ostatnim filmie, Bruffundery, Castle Arts, tutaj mam Faber-Castelle, Na górze mam polikolory od Derwenta oraz śmierdzące Prisma kolory. I bardzo dużo osób mi pisało na Instagramie, że ich prizmy są ok, że braliście na sztuki, że nie śmierdzą. Nie wiem, co się z tymi stało, po prostu capią niemiłosiernie. No nie da się nimi pracować. Staram się je użyć, ale no naprawdę nie da się nimi pracować. Tu jest w ogóle taki bajer. Zobaczcie. Cyk, cyk i cyk. I patrzcie teraz. Rubi dubi dubi. Tak to wygląda. Przechodzimy do ostatnich szuflad, tutaj już w tym regale i tutaj, jak widzicie, a właściwie nic nie widzicie, bo tu jest bardzo mało rzeczy, jeszcze nie zapchałem. Tu są jeszcze cienkopisy, blendery do mazaków i tutaj takie moje jakieś pierdółki a la biżuteria. Tak, tak. Tutaj mam, słuchajcie, notes, pilocik do zdjęć. Tutaj są akwarele z Actiona i też jeszcze muszę je przetestować, bo mam je dwie pary. To będzie niedługo, ten tutaj, te tusze, ale to jeszcze nie chcę Wam nic zdradzać. A tutaj mam w pojemnikach farby do, proszę ja Was, do tkanin, bo robię też koszulki i torby. Tu możecie zobaczyć. Co to za paragon, ale się nie przygotowałem. I to są Love Art, bardzo fajne, naprawdę bardzo fajne farby, które działają. A tam mam pod spodem w pojemniku też akwarelki. Jezus. Tu to jest miszmasz. Tu są wszystkie rzeczy do, słuchajcie, tkanin, do materiałów, bo tam, tak jak mówię, na moim Facebooku jest sklep, możecie sobie pooglądać albo coś zamówić i tam są takie moje, które robię ręcznie, koszulki, torby zakupowe oraz workoplecaki. Także serdecznie Was zapraszam, a link postaram Wam się zostawić w opisie, jak nie zapomnę. A jak zapomnę, to szukajcie mnie na fejsie pod taką samą nazwą. I w ostatniej tutaj już mam pędzle, farby akwarelowe w tubkach, fiksatywa, no i moje wizytówki. No i w sumie to już by było na tyle. Cieszę się, że mogłem Wam to pokazać, dlatego że fajnie to sobie poukładałem i powiem Wam, że teraz jest o wiele, wiele mi wygodniej i lepiej. Aha, i tu jeszcze mam taką ścianę, którą będę powoli zapełniał tymi moimi ilustracjami. Tu mam dwie, jak widzicie, są na razie te półeczki, tak po prostu wiszą na haczykach z tesy, ale coś z nich wykombinuję. No i tak to się prezentuje wszystko.
No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. On jest taki luźny, ja po prostu się do niego nie przygotowywałem, w ogóle nie ma jakiegoś tam scenariusza, wiadomo. Pokazałem Wam i mam nadzieję, że się Wam podoba, tak samo jak i mi. I mam nadzieję, że go nie zagracę. No, także, a i sorry za papugi, bo one teraz akurat sobie wyszły na zewnątrz, mają wychodne. No i tak tam sobie podpiskują. Jak zwykle zresztą, jak nagrywam, no ale to już chyba powinniśmy się wszyscy przyzwyczaić. Subskrybujcie mój kanał, możecie też wesprzeć, jeżeli chcecie oczywiście, wtedy będziecie mieli filmy wcześniej. My się widzimy już niedługo w kolejnym teście kredek, albo w czymś innym. No to mogę Was zaskoczyć. No i co? Trzymajcie się i elo!